Klienta nie chcecie.
Dajcie przerwę, bo mi dupę trują.
No.
Wow. Kto by się spodziewał?
Wow. No ale zostało w naszym bingo.
Nie wiem, ty gruby jesteś inny, no.
To jest inna. Mnie zabił z...
Bez kunika.
Mapa. Jest mapa.
Lecimy dalej. Ja byłem w poszukiwaniu.
A ja dopiero dobiegałem.
O, ty gruby chuju.
Outside jeden na pewno.
Rampa.
Ty może sprawdzasz ze mną ten
Uuu.
Leger.
outside?
No.
Właśnie nie tutaj.
Ja podchodzę pod heaven.
Co ty strzelasz?
Na łoku. Jeden
O kur... Dobra, mnie zabił.
Ja pierd... Dobra.
Cie ty!
Mateusz patrzył sobie w ścianę. <laughs>
Ja pierdolę.
pod B.
Jesteście kurwa genialni. Obaj jesteście genialni.
A, jedna komórka dzielona.
Przez chwilę kurwa a tu się już od takie gówno. To niemożliwe. To już Kasper potrafi lepiej rozegrać taki meczek.
Dziwne, co się dzieje.
Mać.
Absolut gówno.
<laughs> Tak.
Absolutnie.
Zajeb. Może być. Podpina się pod tą akcję.
Panowie, chciałbym powiedzieć w tej poprzedniej rundzie jesteście debilami.
Jest super. Jest super.
Mamy to. Mamy to.
Gaśnica, Space On, degeneraci społeczni. I ja nie wiem, wy zostaliście w dwójkę, w dwójkę byliście, to była tak łatwa runda do wygrania.
Ale
Absolut gówno.
I się stało, co się stało.
wiedzieliśmy, gdzie jest
Wiedzieliśmy, gdzie jest oponent.
Incydent kołowy. Jak zrobimy tak, ja sprzedaję Kaspera za ciebie.
Nie, nie, o to chodzi, żeby ktoś z nami był na chwilę przy tym.
Ale co to jest za handel ludźmi, kurwa?
Przy rampie, a wtedy ci pójdziesz w
Za handel ludźmi.
No.
swoje...
I Max prawo!
Za 50 metrów skręć w prawo.
Max prawo!
Tu prawo. Prawo! No tu.
O,
Nie.
Ale
Jezu, możecie dać broń?
Jak które prawo?
Ale tam...
Jest jedno prawo.
O prawo, no.
Boże, jak...
obity był. No.
Zajarałem się.
Ty asfalt chciałeś zjarać, czy co?
Tak.
O matko.
Powietrze.
Jest w sekrecie, jest w sekrecie.
To tam sieć, kur...
Spalcie go, jak Żyda. Dobra. Kasper,
Zanim Kasia przyszła, mógł już dawno przejść.
robimy jeszcze raz to samo. Kasper, bierz P90,
Nie, Dawid.
bierz flesza.
Ja chcę, żebyś żył.
Ja stara chcę, żebyś żył.
A to prawda.
Ja gruba k***a,
O mój Boże.
Filip wrócił, jej.
Czy wy musicie być tak upośledzeni, no.
Mamo, dlaczego jestem taki?
No dawno nie widziałem kogoś, kto ma poniżej 10
<laughs> 9. Ja pierdolę.
Dawid ma 6, 42, brawo.
Bardziej niż hejterem to jestem po prostu pod wrażeniem.
Ty to ambitny, kurwa, jesteś, chłopie.
Tak?
No.
No, ty możesz nawet w czasie defowania ten, co nie?
Racja. W sumie nie pomyślałem, sorry.
Znaczy, po dzisiejszym gameplayu mnie nie dziwi to, że nie myślisz.
Jeszcze może mamy ci loda zrobić.
Ej, ale mógłbyś w sumie.
Kubie, zrobić loada.
Elo.
Elo.
Kurwa, timing. Co za timing.
Kacper pewnie wam opowiadał co do jego starej powiedziałem, tak? Czy...
Nie, akurat powiedział: Jakubie, zrób mi loda i ty wbiłeś, nie?
No właśnie o tym mówię.